Ale przepraszam.
Ło! I poszło. Jakie posty wzbudzają największe zainteresowanie? Dziś o najciekawszych stronach na Facebooku. Jak dużo czasu spędzacie na Facebooku?
Zdecydowanie za dużo chyba.
Ja tak z godzinę dziennie.
Budzisz się, ile czasu potrzebujesz, żeby odpalić Facebooka po przebudzeniu?
Pięć minut.
Pięć minut. Więcej byś nie wytrzymał.
Nie.
Ile lajków dziennie wysyłacie w świat?
No myślę, że powyżej dwudziestu.
Przeglądam sobie Facebooka i ciągle oglądam głupoty, jak powstaje metro i ogólnie takie tam.
Idziecie na mały eksperyment, odpalamy Facebooka i zobaczymy, co wam się w pierwszej kolejności wyświetli.
O matko.
Wchodzisz w to?
Tak.
No co, pojawia się mem, siedzę w robocie, lecz nie, nie robotaju, sef na mnie ksycy, ja, ja nie pojemają.
Z grupa Zespół Myślenia Ironicznego.
I co tam jest?
Po prostu śmieszne memy.
Kocham, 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 kocham. Co to za wyznanie na, na Facebooku?
Właściwie to sama nie wiem, ale to tak...
Ale też jakoś tak przypadkiem masz coś polubione.
Tak.
A tu mamy moją ulubioną królową polskiego internetu, Magdę Gessler.
Magda Gessler, dlaczego królowa polskiego internetu?
No myślę, że po prostu jest zabawna.
Grupa memów.
Memy. Memy.
Jakaś strona z memami.
Czyli memy. Co to za strona?
Sarkazm Daily.
Też grupa memów.
Przede wszystkim Facebook to memy.
Tak.
Hated everything. I ludzie tu wstawiają rzeczy, których nienawidzą, czyli po prostu jest hejt na coś tam i ja to czytam, bo ludzie czasami mają bardzo dziwne problemy.
Nie znam tego.
Jedziemy dalej.
Dziękujemy, do widzenia.
A teraz siądę i zupełnie na spokojnie wymyślę, po co znowu kupiłam sobie kolejną parę butów.
Tak.
Lajkujemy?
Tak. Tak.
Pod choinkę chcę ciebie. pięćset dziewiętnaście lajków, sześćset pięć komentarzy, sto pięćdziesiąt osiem udostępnień.
Polubimy, bo co mi szkodzi?
No jasne.
Tutaj za rondem prosto, nie wiem, o co chodzi tutaj w tym.
To też jest coś prywatnego.
Mhm, to nie podglądamy.
To nie, to nie, sponsorowane.
O, tu bielizna, Dobra.
nie, nie, nie. <laughs> Sponsorowane.
Mhm. Co musi mieć post, żeby go polubić?
Dobrze mhm. wykonane zdjęcie, zdjęcie przyciąga uwagę.
Jeżeli coś mi się spodoba, pół sekundy, sekundę zobaczę coś graficznego fajnego, jest fajny flow, lajkuję. Nie mam Facebooka, bo nie jest to możliwe, no.
Czyli ty takim sprzętem po prostu chciałbyś otworzyć Facebooka, a tak to się nie da.
Chciałbym, stary, chciałbym.
Jest...
Ale... Przepraszam.
Ło! I poszło. Ja podtrzymam.
Są telefony niezniszczalne, słuchajcie.
Niezniszczalne i dające odrobinę wolności, bo bez fejsa w telefonie da się żyć.
Nie mam.
A to da się tak?
Da się, żyję.
Bartosz Kańtoch, S K P L.
Może być. Można polajkować.
Dobra.